Witam wszystkich hodowców hodowczyni gołębi pocztowych. Jesteśmy u mnie na hodowli, w sumie na podwórku na razie. Dzisiaj tak sobie pogadamy trochę, pokażę wam gołąbki. Gołąbki mam wypuszczone, samczyki latałem cały dzień. Piękna pogoda jest, latają sobie ładnie samiczki. Wczoraj miałem wypuszczone. No co, no śniegu trochę jeszcze jest, jest troszkę tego śniegu, ale już nie tak dużo wcale. Śnieg zaczyna topnieć. Dzwonił do mnie wczoraj hodowca ze Śląska i zamówił sobie u mnie 6 młodych gołąbków. Zamieniamy się w sumie. Starszy hodowca ze Śląska dzwonił do mnie. Dobry hodowca, bo dobre dosyć wyniki ma. I zamówił sobie, postanowiliśmy, gadaliśmy, gadaliśmy z 3-4 godziny. Wymieniliśmy się trochę doświadczeniami. No i co, pogadaliśmy, popisaliśmy, no i wystąpił z propozycją, żeby się zamienić młodymi gołębiami. Z drugiego albo z trzeciego lęgu. Powiedział do mnie, że możemy się zamienić tam za jego gołąbki, a ode mnie on będzie chciał z Deklaka, z tych gołębi rozpłodów, co mam od wujka i z Chipo i z tej Blue Magic samiczki. Tylko Blue Magic samiczce będę musiał raczej zmienić samczyka, tej Belgijce, bo ten samczyk kuleje, nie wiem, czy ona mi skoczy w ogóle, czy on mi skoczy na nią. To co czułem, tam sprawdzałem dzisiaj gołąbki, to tam niektóre gołąbki w ciągu 5-6 dni powinny mieć tam jakieś jajeczka. Dzisiaj przyszło, dopiero dzisiaj odmroziło, nie? Taki mróz był, dopiero dzisiaj przyszła plusowa temperatura, dopiero skończyłem lekcję. Dopiero skończyłem, o, sam, jak sobie latałem gołąbki, nie wiem, czy będzie widać. O. Dopiero skończyłem lekcję. Przyszłem wcześniej, żeby nakarmić. <clears throat> Dzisiaj dostały trochę, kurde, tej jęczmieniowej karmy, bo tak są napalone te gołębie, naprawdę. Jak tu wyglądał samiczek? Wczoraj wykąpałem samiczki w tym płynie, przepraszam, gołębie rozpłodowe w tym płynie z firmy Owigor. Co, tutaj posprzątam jutro, bo jutro mam krócej lekcję, to posprzątam. Albo w środę, bo w środę prawdopodobnie, nie, w środę będę miał praktyki, to nie, to pada środa. W lotowym, no nic nie ma. Nic nie ma. Chciałem dzisiaj sobie wziąć, wywieźć, kurde, gołębie lotowe, samczyki. Te po prostu tego pstrego, bo ja je oblatałem, tego pstrego na przykład ja go kupiłem i oblatałem. I ja te gołębie, on z 2014 ja będę nim lotował. Ja go w tamtym roku oblatałem, a w tym roku będę nim lotował. On normalnie na młode mi przychodzi, więc o. Jak leci jakiś gołąbek, nie wiem, czy nagram go. O, tam leci. Z gołąb? Tak, ale jak pikuje.
No już nie widać. W ogóle skrzydłami nie macha. Będę po prostu go testować. Najpierw sobie młodo chowam. Skoro przyszedł na młode, wszystkie loty praktycznie. No i to przejdzie raczej i na stare, tak? Czteroletni, jeszcze 2 lata bym nim polotował i wtedy rozpłód, nie? Co tu jest? A jakie są ogólnie plany? No, plany Blue Magic samiczka, tutaj jest samiczka Blue Magic, ten płowy. Idź mi stąd. Tu tego samczyka będę musiał wymienić tej samiczce. On pójdzie do innej samiczki całkiem. Piękny samczyk. Tu ta samiczka dostanie z deklaka samczyka. Albo dam jej deklaka, albo dam brata, Boże brata, albo dam jej deklaka, albo dam jej z takiego rocznego samczyka. Tutaj tak wygląda, tu widzę już niektóre siadają sobie, będę miał jajka już niedługo prawdopodobnie, muszę tutaj popatrzeć sobie. A, kurczę, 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 chodź. Tak, samiczka. Już niedługo powinny mieć tam jakieś jajeczka, coś zaczyna się pewnie będzie pokazywało już niedługo. Ten płowy, on jest piękny gołąb. Ma takie centki, które oznaczają zdrowie, tak bynajmniej przeczytałem w internecie. Dzisiaj jest piękna pogoda, tak jak mówię. Dzisiaj nagram taki krótszy odcinek, żeby się szybko wstawił. Co dzisiaj gołąbki dostały? Dostały zakwaszacz z firmy Columbex do wody, dostały na karmy, dostały zioła z firmy Columbex i dostały, to zostało zlane płynem z firmy Ovigor. Taką karmę dzisiaj dostały, wszystko jest na oczyszczenie, na pobudzenie, no i na taki okres jak jest teraz, czyli zima. Teraz przychodzi wilgoć, więc też żeby grzyba nie złapały przy okazji. Wieczorem dostaną z firmy Ronfield taką czarną papkę, teraz nie pamiętam jak to się nazywa, na karmę. Do tego to zostanie zsypane jakimiś tam drożdżami czy czymś i będzie git. O, jak sobie nie, nie widać. Musiałbym wyjść na dół, żeby je nagrać, jak sobie latają. Jest naprawdę dzisiaj ciepło, bo do słońca jest prawie 11 na plusie. O, lecą sobie chłopaki moje. No, poleciały. Teraz z tej strony ja nagram, może mi się uda. Kurczę, pełno aut. O, a ten sam jest... Przeleci, przeleci, zaraz ląduje, idzie do samiczek gruchać. Napalony jest jak nie wiem co na samice. O, lecą. Poleciały sobie. Ten płowy pięknie mi lata. Sorki. Sorki, sorki. Ten płowy, Boże, pstry. Tak jak widać, tu pięknie sobie lata. O, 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 pyk. Zobaczymy, bo ten pstry ogólnie, on ma krew w sobie, on ma To jest krzyżówka, bo to jest krzyżówka gołębi Horemansa. I to jest dosyć taka mocna krzyżówka Horemans na Tigra tak zwanego. Nie od pana Henkla, tylko była jeszcze linia Tiger. Nie wiem, czy kojarzą niektórzy hodowcy, niektórzy mają. I jego ojciec był Tiger. Tiger, a matka była Horemanska. I te gołąbki dosyć tak fajnie latają w krzyżówce na dalsze trasy, jeżeli chodzi. Chodzi mi takie trasy, no bardziej Barcelona, nie? No ja za 2 lata ogólnie jak se nachowam w tym roku, bo ja mam plan taki, za 2 lata sobie nachować 100 młodych, przelecieć, to co zostanie to będzie no z 20 młodych, może zginie, może nie, nawet takie mam obstawy. Zostanie 80 gołębi i przelecieć 80 roczniakami wszystkie loty na stare. Po Brukselę, po narodowe, wszystko, dosłownie wszystko. To co zostanie, to zostanie. A po prostu wszystko chcę przelecieć, chcę raz taką selekcję zrobić. No i zobaczymy może za rezultat. A jak nie, no to będę wiedział po prostu, żeby tego nie robić, tak? Tam widziałem też do wytatuowanego hodowcy, Paweł tam planuje jakieś tam dla hodowców zrobić gołębnik, w sensie, że hodowcy, ci co będą chcieli, będą mu wysłali młódki. Powiem tak, ja do Pawła co bym chciał dać, ja do Pawła bym dał z takich gołębi, bo on pewnie będzie je trenował, tam to do Pawła bym dał z takich gołębi wytrzymałych, gołębi szybkich, to na pewno bym dał po tej parce. Po tym samczyku i samicy też ci powiem stratę. I dałbym pewnie też z moich jabłkohornów z Jansenstocków, to też są bardzo szybkie gołąbki. Dałbym jednego po tych i bym po prostu dał też z Jansenstocka jednego, tak? Żeby po prostu sprawdzić, nie, jak u niego się sprawują, jak tam będą u niego latały. Tam mam samiczkę z Jansenstocka właśnie. Grochowa. Ona chyba nawet siedzi z samcem z Jansenstocka od Japa Kohorna. O, tu siedzi oryginał Krzysztof Pruski. Oryginały Krzyśka Pruskiego. Tu siedzi samiczka Chipo. Z Chipo mam, kurde, oryginalną całą parkę. Dwie pary w sumie mam z Chipo oryginałów. Z tego Rick Coastersa. Z Rick Coastersa mam całe, chyba też... Nie, z Rick Coastersa mam jedną parę od pana Artura Pawelca. Z tego Rick Coastersa. Mam całą oryginalną jedną parę od pana Artura Pawelca. O, tu siedzi moja samiczka. O. I to jest samiec, czy to jest samica? Bo ja sam już nie wiem. Kurde, grucha? Może i samica, ale taki zachowuje jak samiec.
Samiczka. No i co? No i do pana Artura, Boże, Artura, do tego wytatuowanego hodowcy bym dał coś z mocnych i szybkich po prostu gołąbków, żeby po prostu fajnie latały tam u niego i dały mu też dosyć dużo pociechy. No a co? No jest plan zrobić tak, żeby po prostu na przyszłość może kiedyś sobie tak zrobię, jak wybudujesz sobie gołębniki, będę chciał tylko trzymać 4 linie i będę 4 liniami lotowo, bo tak jak ja mam tutaj net 6 albo 7 linii, to jest troszkę za dużo. Tak sobie ostatnio siedziałem i rozmyślałem, że jak... O, siedzi tam sobie Artem. To tak sobie myślałem, że po prostu jak chciałbym już kiedyś wybudować gołębniki drewniane na jakiejś tam własnej posesji. Plus 10, około 15 lat jeszcze, na to na pewno będzie trzeba czekać. Może na starość, to bym chciał po prostu trzymać w oryginałach i po prostu im bredować sobie na lotowym, ale zrobić 4 gołębniki i po prostu 4, przepraszam, 5, bo w jednym bym miał inbred, po prostu gołębie takie krzyżówki, a resztę 4 na 4 linie, to myślałem nad właśnie od Japa, nad deklakami. Zobaczy się jeszcze, bo wiadomo, na starość przyjdą inne myśli, teraz myślę inaczej, a na starość przyjdą inne myśli, nie? Co, ja będę się powoli z wami żegnał, więc co, trzymajcie się, cześć, na razie.